Nikogo tam nie ma.
Jakiś pojazd był. Wjeżdżał tam.
Za to tam się coś ruszy.
Gdzie? O, jest, jest.
Tam jest gościu.
Azymut 200, 330. Odsuń się ode mnie, bo nie mogę sobie zmierzyć. 500. Strzelam.
Wal. Położył się? Umarł. To snajperka jest gorsza niż przypuszczałem.
Czego?
Zoring do 300? Po co to kogo?
Co? Zoring do 300?
No.
Wszystkie nasze pieniądze zmarnowałeś?
No tak bardzo.
Tam jest jakaś helikopter jest jakiś, widzisz?
Gdzie?
Północ. Jakiś taki połamany, bo to...
Na północ nic nie widzę.
Jest tam helikopter. Ale taki połamany, nie? Na tym.
Tam gdzie ten brak jest ciał. Nikt do nas nie podchodzi. Tak, stracić pieniądze. Mogę strzelać z na siebie teraz.
Będziesz wiedział, czego nie kupować. For sure.
Zawróć, pojedź parę vehicle.
Po co?
Z tyłu, po suwa z minigunem. Ja chcę suwa z minigunem drugiego. Że będzie amunicja.
Ale tam oni rządzili, jeździli tymi.
Tylko pod bas tam podjedź, pod bas tam podjedź, zatankujemy te kanistry.
To masz ty jedź.
No, ty też masz. Ej.
Ale chodzi o to, że ty wiesz bardziej, jak szybciej, a ja będę się tam...
Muszę przeskakiwać teraz.
Wiesz... Będę się motał, no.
Módl, żeby tego nie było. Chyba z 1500 kasy. 1550 zniknie.
<laughs>
No to M10 było lepsze, ale to 2000 kosztowało.
Ten mój jest OP, człowieku, dwa strzały, nie ma gościa. Nie może w głowę trafić.
To ile ty masz za rynek? 600 do 800?
800. Co, nie starczy?
Starczy. Tylko nie wiem, czemu to moje ma taki mały. Cześć, spróbuję za kanister nalać. Podchodzisz i weź tego kanister szybko.
Jak?
No podchodzisz, będziesz miał kanister.
Refuel jerrycan. I co, mam go teraz już w tym?
No, cały czas masz.
Stój.
Masz w player menu kanister na pewno.
Dobra. Fuel can mam, no.
To cały czas go masz, nawet się zrespisz, to go masz.
Aha. Dobrze wiedzieć. Jerrycan is now full.
Jechał.
W sumie wolałbym ten pojazd pojechać, ale dobra.
Tniecie.
W tym zawarka.
Nam się postrzelaj.
W tym zawarka chyba mają jakąś bazę, bo tam cały czas są na czerwono.
Dlaczego?
Zobaczymy. To szuka jakiegoś dobrego miejsca, będzie można do nich strzelać.
Hmm?
Dobra.
O.
No właśnie, nie zdążyliby nawet.
Mistrzu.
Hmm? Jak mu pojechał, your voice.
Chciałem drop?
Weź, poszukaj jakiegoś miejsca, skąd będzie można snajpić na tego suwa.
Patrzę. Pole naftowe, Persil.
Macie skrzynkę z bronią?
To jest górka ogólnie. Na południe od punktu. Jedź tak jak jedziesz, nie? Kieruj się na punkt i po prostu wcześniej nie tam się zatrzymam.
Może jaka dziura.
Ja już widzę to pole naftowe, już teraz nie.
Nie widzisz go.
No to mówię, teraz już nie.
No właśnie.
Jest może jakiś admin na serwerze? Panowie.
Boże.
O co chodzi? O co chodzi?
Odbij. W lewo, no, bo są kamyki.
Jumper. Wracaj z tym wodnikiem natychmiast.
Zaraz wracam do bazy, spoko. Jadę po Toczera i wracam. Do Imarat. Krótka droga. Spoko, spoko, tam wodnika.
Panowie, no zaraz wam oddamy to, tylko może po mnie polecieć? Pojechać?
Ale awantura.
Dzięki.
Wielka za bazą, nie zostawię go
No.
Ktoś napieprza do mnie.
samego. Wracam.
O Boże, ktoś do niego napieprza, czaisz to?
Jak wracam do Rasman?
Ktoś do niego, co?
Napieprza.
Troszeczkę w prawo odbij
Nie wiem.
Więc bez bulwersu.
minimalnie i tam dobrze wyjedziemy.
Mam nadzieję, że nie wyjedziemy na snajpera. Z M107 WS.
TWS, no taka jeszcze. Zobacz, ten Janusz z tym elitem się strzela non stop. No i dobra, i z tego pola.
Tutaj?
Jeszcze jedź.
No ja na 1300 metrów strzelam.
Jeszcze jedź. O, do tej górki tam, widzisz, za tym polem.
Coś strzeliłem?
Nie.
Luz.
O tam, o dobrze jedziesz.
To macie już dwóch nie randomów w zespole.
I na tym wzgórzu się, przed tym wzgórzem jakoś zobacz, nie? Jakiś po lewej jakiś strzał, ale daleko. Albo to te stukają tak.
No właśnie tak myślę.
Ale ten Elite to jest jakiś normalny, czy nie? Nie?
I dobra, jeszcze troszeczkę. Znaczy dobra, już w sumie stój.
Ile ten Elite zabija? To jest dziwne.
Czekaj, tylko przeskanuję tak dookoła.
Dobra, sami talibowie są.
Tak, może lepiej.
Ja wiem. Nie, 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 ej, ej. A nie pojazd tam.
To ten jest medykiem.
Gdzie pojazd jakiś?
Ja mogę uciec zaraz, tylko niech on po mnie pojedzie.
Daleko jakoś jest, nie wiem nic.
Zaraz go przywiozę do bazy.
To ja nie widzę na moim banerze.
No dostał.
Dlaczego nie mogę sobie... Ej, ktoś strzelał z prawej.
Z prawej?
Nie macie.
Nic nie widzę.
Zaraz nim przyjadę.
Czekaj, sobie ściszę ten trochę jeszcze.
Bo on jest głuchy.
Cannot fire.
A spoko, spoko.
Coś ściągamy tych talibów? Ile to jest metrów?
Ale ham.
8, 500.
600. Ja mogę
Ściąg.
Ty!
sprawdzić, ale byś musiał ten, dać mi strzelić pierwszemu, to znaczy jaki mam ten.
Ej ten!
Strzelaj, strzelaj, no.
Jak muszę się ustawić, żeby strzelać na 600 metrów.
Nie, Akhauser to jest cheater! Chłopaki!
Jakie Hauser?
Słyszycie?
Widzisz, gdzie uderzyła kula?
Nie, jeszcze raz.
Ten haker, kurwa, rozwalił mnie przez budynek. Ten Atkozar.
Widzisz?
Zaur.
Nie.
Zależy z czego walisz, człowieku.
Nie mam pojęcia, jak tego strzelać.
Może przejść.
Chcesz spróbować?
No z pistoletu.
Daj spokój.
No z pistoletu, bo go goniłem, nie mieliśmy amunicji.
Panowie, możecie snajpera?
Uciekłem przed nim za budynkiem, a on zaczął do mnie przez budynek walić.
Dobrze.
Moi kule dolatują w ogóle?
Dobrze.
No to chyba coś tam chyba dali.
Żyjesz. I tyle. Skończmy temat. Ja wiem, że to bolesne, jeżeli tak faktycznie, ale to już cicho.
To gdzie się zrespiłeś, bo teraz moja droga nie ma sensu.
No nie skończmy tematu, no.
Czego nie ten nie trafi?
Ja pierdzielę, moje dwa klocki
Dobra, dawaj, podjedziemy.
Teraz manie jestem.
zniknęły.
Dobra, już teraz wiem.
Rozjedziemy
Za
Ja nie płacę z
frajer.
blisko.
tego powodu, że zginąłem.
Wracam do Rasman.
Czekaj, czekaj.
Kto mi zarypał dwa klocki?
Tam żyją czy nie? Żyją.
Troszeczki wrogów?
Jednego zdjąłem.
Ja środkowe żyją.
Chyba
Samo, potem znalazł w kolesiu ammo, wywalił 3 naboje, ja się schowałem za dom, a on zaczął we mnie strzelać, ogarniasz to? I padłem.
O, dobra.
Haker pewnie.
Parcie przez... No ale przez dwie ściany w budynku. No bo widziałem
Prawdopodobnie i zhakował moje dwa
Boże, ej, to auto
go tam.
klocki.
psuje ten, termowizję.
Co, co?
Auto psuje termowizję, to solidnie.
Pierdzielony, ja to wyzbieram na TWS-a. Gówno, przyjdzie ci i ktoś zarypie.
A u mnie nie ma problemu.
Wyceluj w auto i potem.
A czekaj, zobacz.
No jakie klocki?
O, wstali.
No koła, 2000. 5 tu mi brakowało do TWS-a, snajpy.
Trzy klocki.
No kładź się. Giń. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, uważaj.
No, dobra, chodź, jedziemy. No rozjedziemy go, tak.
Tak, jak ma bazukę, to go na pewno rozjedziemy.
Ej, jedzie po prawej nie SUV czarny, ale bez minigana.
Stój, stój zatem.
Ale widzisz ich?
Nie.
Podjedziemy tam, tamten ma amunicję, ten SUV. Na 100% ma amunicję, trzeba będzie rozjechać tego taliba tylko.
Mógł ktoś jeszcze raz podać ten...
Kto mówił, że nie ma karetki?
Ktoś jeszcze raz podać IP tego...
Daleko on jest?
Po prawej stronie mniej więcej na 110, o właśnie.
Team ts.t tak?
A widzę go, no. Chyba do nas strzelił raz.
No nie, chyba nawet raz.
Uważaj na tego taliba, ej. To ten talib do nas strzelił.
Rozjadę go.
No.
Nie rozjechałem go?
Nie.
Lol?
Dobra, rozjechałeś go.
Teraz go rozjechałem?
Cierpi. Nie, jeszcze żyje.
Jeszcze, to czekaj, schowamy się za tym suwem. To jest parodia jakaś.
Jedzie. Jedzie, jadą tam ci, ej. Siadaj na tego. Na strzelca.
Dobra.
Ja idę kuknąć, gdzie oni są. Jadą. Tu są.
Gdzie?
Tu są, tu są już. Ej, kurde. Nie zdążyłem się położyć.
Gdzie jest tu są?
Tam skąd przyjechaliśmy. Tam skąd przyjechaliśmy. Dokładnie, za nami byli.
Mógłby ktoś podać jeszcze raz ten IP naszego TS-a, tutaj na DayZ?
Ładnie.
Tfu, na Wastelanda?
W sumie moglibyśmy wpaść.
Jeszcze jeden był. A dwóch zdjąłem. A to już chyba któryś jakiś inny jechał.
WTF.
No, no.
Dobra, ja wychodzę. Trzeba było nalać paliwa i spieprzać.
Jak on mówi? Jak? ts. Co? Wasteland, tak? Czy Gamer Info?
Soft, jesteś?
No jestem.
Skończyłeś już?
No.
O, myślałem, że weźmiesz mi tą giwerę.
Kolego.
Jak ci mogę wziąć, jak nie zabili?
Ostrzał na południowy zachód od Rasman.
A, zabili cię.
No, zniszczyłem tamtego suwa, co na mnie jechał, jeszcze był gdzieś po prawej dalej. Tak nie do końca mnie nagrywałeś, skąd do mnie
Landej.
Rasman nie zabity.
strzelili.
Nie no, tam przecież zabiłeś, tak? Dwóch.
No tam. Jeden był całkowicie z tego kierunku, gdzie widziałem tego suwa, co po prawej jechał, a drugi był gdzieś... Nie wiem, jeszcze drugi SUV jechał gdzieś tam, gdzie my by jechaliśmy, jeszcze był ktoś...
Snajper cholera na górze.
Tak po lewej stronie jechaliśmy.
Dakaj, podasz ten IP z serwera? No TS-a?
Tam było więcej osób, niż się tego można było spodziewać.
Ja tu mam tylko IP do serwera dayz.
A.
Dobra, ja znikam. Na razie.
Jestem.
No na razie. Jeszcze sobie pobiegam chwilę.
Buddy disconnected from your channel.
Nie można wjechać którędy do bazy. Nie strzelać, nie strzelać, to ja. Co?
W sumie nie chce mi się.
Wodnik wrócił do bazy.
<laughs>